Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. <clears throat> Wszedłem tutaj tą drogą. Patrzę, że tu ktoś obierał prawdziwki. Mnie tak tu zaciekawiło. Wejdziemy tutaj. Skoro ktoś tu coś nazbierał, to i może nam się uda coś podnieść. Miejsce obiecujące. <clears throat> Zaraz się przekonamy. No już widzę. Widzę pięknego prawdziwka. Wow, patrzcie, już ktoś tu był. Ale chyba dzisiaj nie, bo patrzcie, jaki piękny. No. O. I mamy, zobaczcie, jaki śliczny. Perełka, szukaj grzybki. Przy samiutkiej drodze, popatrzcie, tu idzie dróżka. No i szukamy dalej. Trzeba powoli szukać. No i mam kolejnego. Kolejny borowik. O, jaki. No. I mamy. Zobaczcie, jaki grubas. Twardy, będą pewnie zdrowe. Przykryjemy. O. I poszukamy dalej. I mamy kolejne dwa. Trzy. Tu jeden. Popatrzcie. Jeden. O. No. Zobaczcie, jakie ładne. Przykryć. Trzy tu są. Jeden. Same takie piękne grubasy. To jest kolejny, ale przykryć. Ten. Taki maluszek. O. To jest kolejny. Zobaczcie, jaki. O. Zobaczcie, jak malowany.
Przykryjemy. I tam dalej jest też jeszcze jeden. Jeszcze jeden tu jest. O. Ten to jest dopiero duży. Zobaczcie. A. No. I mamy go. Oj. Ciężko go wydostać. Zobaczcie, jaki olbrzym. No. Tak, to tu. Przykryjemy teraz to miejsce. Oj, tam widzę kolejnego. Zaraz wam go pokażę. O! Popatrzcie. Taki maluszek. O! O i mamy go. O! Zobaczcie, jaki jaśniutki, ładny. No, poszukamy jeszcze. Wejdziemy tutaj. O, jest kolejny. Kolejny borowik. Czyli zaczął pod buczkami rosnąć. Zobaczcie. No. O, jaki piękny. I go do koszyka przykryjemy. Poszukamy tu jeszcze. O, jest jaki duży. Trzeba uważać, bo można nadepnąć. Zobaczcie, jaki borowik. No. Jaki wielki. Ale będzie zdrowy. Przykryjemy. Idziemy do koszyka z nim. Ale jeszcze tu obejrzymy. No. Popatrzcie, ile już mam ich. A jeszcze się jedna miejscówka nie skończyła. Idziemy dalej. O, i koło pieska. Jeden stoi. Tutaj. O, też takie same grubasy, zobaczcie. O, no. Jakie ładniutkie, przykryjemy miejscówkę.
Oj, widzicie? Tu szedłem, wnet bym go rozdeptał. No. Przykryjemy. No. I mamy. No. Żonka się ucieszy. Idziemy dalej tutaj, wyżej podejdziemy. Nie wiem, czy będą tutaj dalej rosły, bo... Ale warto się przejść. No chyba nie będzie już wyżej nic. Ale tutaj przejdziemy. Chyba tu nic nie będzie. No nic, popatrzcie sami. Na jednym miejscu. Widzicie? Jakie piękne. Pojedziemy w drugie miejsce i zobaczymy, czy tam coś będzie. Jak coś, to wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.